Uwaga, ten film może spowodować nieuniknione szkody w waszym mózgu. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Klodi. Klodi to youtuber. Ma 20 subów. Wygląda na zwykłego nieznanego youtubera. Ale to nie jest zwykły youtuber. On współpracuje z Illuminati. I dziś pokażę wam na to dowody. Powiedziałem wcześniej, że ma 20 subów. Tak samo powiedziałem dowody. Do. Wody. Wody. Woda. Krople wody. 20 kropli wody, bo ma 20 subów. 20 subów. 20. 2 i 10. 10. 10 rymuje się z teścia. Teść, teściowa, teściowa jest wredna. Wyraz wredna zawiera literę A. Wiecie, co też zawiera literę A? Macie rację. Aminotransferaza alaninowa. Aminotransferaza alaninowa to enzym wewnątrzkomórkowy niezbędny do funkcjonowania komórki. Komórki. Samsung wydał serię telefonów mini. Były tam telefony Samsung Galaxy Mini 1 i Samsung Galaxy Mini 2. 1 plus 2 równa się 3. Znak Illuminati ma trzy boki. Czy nie wydaje wam się to trochę podejrzane? Bo mi tak. Ale powróćmy do wcześniejszego liczenia. 1 plus 2 równa się 3. A więc trzy cyfry, 3, 2 i 1. To brzmi jak odliczanie do czegoś. Tylko pytanie brzmi, do czego? 3, 2, 1.
Mleczny start!
Rzućmy okiem na mleczny start. Widzicie to? To wygląda podejrzanie. Przybliżmy to trochę. Tak jak myślałem. To ewidentnie przypomina parapet. Parapet zawiera dwie litery A. Czy wiecie, jaki wyraz również zawiera dwie litery A? Macie rację. Klodi. Klodi równa się Illuminati Confirmed. W następnym odcinku.
Test.
Bum, tada.
Tam, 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 tam.
Daj łapę w górę.